Jest stream już. Tylko musi się wczytać.
Dzwoni do mnie do minuty, jo.
Nie, Team Anty-Rage.
Powinien już się wczytać, powinien już się wczytać. Pewnie jest już.
Jak coś ja się wyciszę może.
Aha. RTV się wstydzi, jaki cieniol.
Cieniol.
No. <laughs> Different też się... Bo nie ma... Bo nie, bo brat ma downa. Ty masz downa, ty śmieciu. Okej, już jest chyba live. Jest live, oczywiście.
Sam masz kurtauna.
<laughs> Sam masz downa.
Maczuga.
Nie, dziecko. Jestem toksik.
Link do Discorda działa? Nie, nie działa. No to trzeba wymienić.
A skąd ja mam wiedzieć, jak ty się jej nawet nie znasz? <laughs>
Zamknij mordę!
<laughs>
Rejwik.
To ty?
Chłop że jakąś miniaturkę.
Mogę on to... Nie, dziecko, jestem toksik.
Dobra, RTV ma wyciszenie serwera. Ktoś jeszcze chce?
Kto ma wyciszenie serwera?
Kto się zgłasza, kto się zgłasza?
RTV. Kto się zgłasza do wyciszenia serwera? Bo RTV już ma.
A na co się zgłaszam?
Na wyciszenie serwera, że nie będziesz w ogóle mógł gadać.
A ja mam pytanie, jak się nazywa twój kanał?
NoobekToKox.
Rejwik i ty.
Wyślij link.
Ja pierdzielę.
I musisz wpisać na czacie, że robisz live'a.
Dobra, wysyłam, wysyłam.
Robi live'a.
Robię live. Proszę, masz linka.
Ale pisz też na czacie zwykłym,
W Minecrafcie?
że live'a robisz. No.
Jak nie można wysyłać linków na czacie.
No ale pisz, że robisz live'a.
No to ty, no ja RTV! Jeszcze jedno takie słowo i masz bana na jeden dzień. Serio, ja serio. Ja się nie cackam z tobą. Jedno słowo. Odcisz, o, teraz grzeczniej. Proszę. Proszę. Jeszcze.
O, w końcu.
O, ale pokorniaczek.
<laughs>
Ale pokorniaczek.
Ej, Nubek, Nubek, popatrz, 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 Nubek, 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 patrz.
Gdzie jesteś?
Chodź.
Nubek to ma mały.
Chodź.
<laughs>
Patrz, jestem wyższy od Pikachu.
Nubek to ma mały fiutek.
Different, chcesz? Muta?
<laughs>
Nie, nie, ja nie chcę.
Bo jak chcesz, to mogę ci nie dać muta, tylko bana na 7 dni.
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
Chcesz? Masz ochotę?
Nie.
Ej, Nubek, daj mi właściciela, żebym też mógł wyciszać.
No dobrze, ty jesteś godny.
A mi dasz
I
A ja mi dasz moderatora?
A mi dasz właściciela?
Chyba cię jaja bolą, Different.
Ale ja...
Kurde, dopiero sam mówi o no, żeby być dżentelny.
A mówi, że mnie jaja swędzą. W co ty grasz?
Ej, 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 ej.
Co to za herezja? Co to za herezja?
Dasz coś? Dasz jakąś rangę?
Niby czemu miałbym ci dawać rangę?
Ranga.
Piu.
Bo my się znamy, ty się znasz z nami więcej niż jak...
To jest taka beka normalnie, ten Szymon go zna, nie wiem, może z jakiś miesiąc, a on nas zna rok i kurde nam nie wierzy, a mu wierzy. Nie wiem, to jest takie...
Ale komu? Ale co? O co chodzi znowu?
O gówno.
O jajco.
Jezu, zamknijcie się!
Nie, chodzi o to, że ich znasz niby dłużej.
Dobra, zamknij łeb i tyle.
I co?
Utkaj łeb.
No piszcie na czacie, że live robi Nubek to koks. Piszcie.
Ale to jest promowanie i dostanie bana.
Ja
No właśnie.
Nie.
nie piszę. Ja nie promuję takiego zwalonego kanału.
Właściciel jakiś pisze.
Dzięki mnie by w sumie nie nagrywał.
Który to powiedział?
Prawda.
A który to powiedział w ogóle? Jest pytanie.
Chyba komiks.
Tak to. Ale co powiedział?
Jezu.
To coś o kanale Nubka.
To powiedział, że nie promuje tego zwalonego kanału. A sam chciał robić live'a.
Co? Nie, ja nie mówiłem nic o live'ie, więc się zamknij teraz.
Sam się zgodziłeś live.
Ja pierdzielę. Chyba trzeba zmienić tytuł na najbardziej cringe'owy live w Polsce.
O, <laughs> to mi się podoba już.
No. Mi też.
Najbardziej jesteś cringe'owy, tak szczerze. <laughs> Jak robisz jakieś dziecko, nie?
A ten live już trwa, live już trwa.
I jak robisz jakieś dziecko, jestem toxic, no to wiesz co. On to trochę jesteś dzieckiem takim.
Dobranoc. Znaczy zaraz wrócę.
Ale nie dziecko jest Sigmą. No i kto odłączył?
Zapraszam do kasyna, można dać podpis. Działka, warp, kasyno, podłoga. Podłoga, podłoga. O. Hełm jeden. O, kaczorek przyszedł.
Ej, Szymon, dasz podpis? Dasz podpis, Szymon?
Kurde, ci pierdolę do mnie przyszedł.
Ja nie daję. Ja nie.
O, ej, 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 Szymon.
Macie taki mały limit.
Szymon!